Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry.
Panie radny, czy zna pan sytuację pani Izabeli Kuczyńskiej z Giżycka, która od pewnego czasu stara się o przydział mieszkania komunalnego z naszego ratusza?
Myślę, że znam dosyć dokładnie.
Proszę mi powiedzieć, co pan wie o jej sytuacji rodzinnej, materialnej.
Sytuacja rodzinna wydaje mi się bardzo trudna, dlatego że mieszka z rodzicami na jakichś tam powiedzmy dwudziestu metrach i z dwójką dzieci. Jest matką samotnie wychowującą dwójkę dzieci. Córka ma bodajże mniej niż rok, natomiast syn chyba bodajże dziewięć lat, w wieku szkolnym w każdym razie. Zamieszkuje w jednym pokoju z rodzicami i jest osobą, która w tej chwili przebywa na urlopie wychowawczym, czyli ma zatrudnienie.
Wiem, że w jej sprawie był pan e, u naczelnika Wydziału Mienia e, naszego ratusza. Rozmawiał pan z nim. E, Proszę mi powiedzieć, jak wyglądały te rozmowy i o czym pa- państwo rozmawialiście.
Z panem naczelnikiem Markowskim rozmawialiśmy w zasadzie o możliwości, potencjalnej możliwości, powiedzmy, przyznania jakiegokolwiek mieszkania tej rodzinie. Z tego powodu, że no, lepiej zapobiegać niż leczyć. Znaczy ja się wstawiłem za tą panią, dlatego że zwróciła się do mnie o pomoc, przedstawiła swoją sytuację, zweryfikowałem ją w Urzędzie Miejskim i faktycznie okazała się osobą wiarygodną, ponieważ wszystko się sprawdziło, to co, to, co ona opisała. A wydaje mi się to no, takim troszeczkę nie, nie, niepożądaną sytuacją, kiedy matka z dwójką dzieci mieszka z rodzicami na dwudziestu metrach w jednym pokoju, a w drugim mieszka brat chyba też z rodziną. No i pan naczelnik Markowski przedstawił mi sytuację, jaka w ogóle wygląda w mieście, jeżeli chodzi o lokale mieszkalne i lokale socjalne. No na to się też nałożyła sprawa tego pożaru na ulicy Suwalskiej. I taka jest w tej chwili sytuacja, że no zdaniem, znaczy może inaczej, no jest, są duże potrzeby w mieście i takich, takich sytuacji być może jest też więcej, ale pani ta w mojej ocenie zasługuje na jakieś szczególne pierwszeństwo, bo e, faktycznie no, no nie do, nie do pozazdroszczenia sytuacja i trzeba by było pomóc, a to jest obowiązek gminy, przypominam, obowiązek ustawowy.
Wiem, że pani Izabela wskazała, przynajmniej poinformowała pana o jakimś pustostanie, który znajduje się w okolicach ulicy Konarskiego i wiem też, że rozmawiał pan z naczelnikiem Markowskim o tym. E, Co to za pustostan, dlaczego to mieszkanie stało puste?
Ja obserwuję to mieszkanie od jakiegoś czasu i faktycznie to jest mieszkanie na parterze na ulicy Konarskiego. Ono od bardzo długiego czasu jest niezamieszkałe. Natomiast z, z informacji uzyskanych w Urzędzie Miejskich, w Urzędzie Miejskim wynika, że jest to mieszkanie przeznaczone na zamianę dla matki z dzieckiem niepełnosprawnym. W takim razie zapytałem, co będzie z mieszkaniem tej pani, które zwolni się. Usłyszałem, że będzie wyznaczone, znaczy będzie na tak zwaną tablicę, czyli będzie przeznaczone do zasiedlenia przez, przez inne osoby. Z relacji pani Izabeli wynika, że na razie taka decyzja jeszcze nie zapadła co do tego mieszkania, więc w ogóle ta zasada przyznawania mieszkań wydaje mi się jakaś strasznie nieprzejrzysta.
Dzisiaj przeglądałem dokumentację pani Izabeli, szczególnie wnioski, które składa do Urzędu Miejskiego w sprawie przydziału lokalu komunalnego. Doszedłem do wniosku, że e, punkty, które są obligatoryjnie przyznawane zgodnie z tabelą, która znajduje się w uchwale Rady Miejskiej, dotyczącego właśnie przyznawania tych lokali komunalnych, e, są dla pani Izabeli źle przyznawane, czyli część e, punktów w ogóle nie jest dla nich przyznawana, chociaż na nie się kwalifikuje.
Nie zajmuję stanowiska akurat w tej sprawie, dlatego że nie jestem członkiem tej społecznej komisji mieszkaniowej, ani też nigdy nie oceniałem tego typu wniosków. Natomiast intuicyjnie można powiedzieć, że jest to sytuacja chyba maksymalnie zła. Więc wydawałoby się, tak patrząc na zdrowo, zdrowy rozsądek, że pani ta powinna być w rankingu no, na czołowych miejscach i y, powinna już dawno dostać lokal mieszkalny. Bo dopuszczanie takiej sytuacji, kiedy dzieci, małe dzieci mieszkają wraz z matką i z dziadkami w jednym, w jednym pokoju, jest niezdrowe dla nikogo, ani dla tych dziadków, ani dla tych dzieci, ani dla tej matki, więc my jako samorząd powinniśmy zrobić wszystko, stanąć dosłownie na głowie, żeby ta sytuacja trwała jak najkrócej. Nie wiem, ile jest takich sytuacji podobnych, ale myślę, że jeżeli ich jest więcej, to zrobić wszystko, żeby, żeby tych sytuacji nie było, bo to są, to są sytuacje już skrajne i nie możemy pozwolić sobie na to, żeby one trwały długo.
W tej chwili na mieszkanie komunalne oczekuje około czterdziestu do sześćdziesięciu rodzin w Giżycku. Urząd Miejski, gmina miejska sprzedaje mieszkania dla lokatorów, którzy obecnie zajmują mieszkania komunalne za dziesięć procent wartości tych mieszkań, ale nie nabywa nowych. Jak to jest? Tracimy z jednej strony ten zasób mieszkaniowy, a z drugiej strony go nie nabywamy w ogóle.
No, jest to sytuacja w mojej ocenie też niekorzystna. Obecnie jestem w trakcie opracowywania, znaczy może czytania strategii mieszkaniowej miasta, tej, która obowiązywała, i nowego regulaminu, który będzie prawdopodobnie przedłożony pod obrady najbliższej sesji, a może później, to zależy od pani przewodniczącej. No ale czas nas tu nagli, bo jest interwencja Rzecznika Praw Obywatelskich, więc musimy jak najszybciej ten regulamin przyjąć, bądź, bądź nie przyjąć, coś musimy zrobić. W każdym razie ja już na tym spotkaniu w sprawie lokali komunalnych proponowałem taką sytuację, że jeżeli zbywamy dziesięć lokali w starym budownictwie, to powinniśmy przynajmniej, no nie wiem, pięć nabyć w nowym budownictwie, ponieważ w ten sposób, jeżeli nie uzupełniamy tej tkanki mieszkaniowej, a jest to obowiązek gminy zapewnienie tego zasobu mieszkaniowego, to ten zasób będzie się kurczył stale, natomiast potrzeby rosną. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że, że, nie, że to jest kontrowersyjne, niektórzy powiedzą, że musieli zaciągnąć kredyt, bądź wszystkie swoje oszczędności życiowe przeznaczyć na mieszkanie. Zgadza się, zgadza się, to, te, to też nie jest korzystna sytuacja, ale pamiętajmy o tym, że ustawodawca nałożył na gminę pewne obowiązki i musimy się z tych obowiązków wywiązywać. Jeżeli ja widzę, że matka samotnie wychowująca dwójkę dzieci nie może dostać mieszkania, to pytam się, to kto takie mieszkanie ma, ma dostać, tak? No kto takie mieszkanie ma otrzymać, jak nie, jak nie właśnie matka pracująca, wychowująca dwójkę dzieci? Oczywiście pojawiają się e, takie propozycje, że powinna wynająć na wolnym rynku. Być może tak, tylko proszę pamiętać, że e, koszty wynajmu na wolnym rynku pozbawią być może rodzinę zapewnienia niezbędnych potrzeb życiowych. E, to nie jest tak, że, że matka, która zarabia, nie wiem ile zarabia, ale powiedzmy tam zarabia tysiąc dwieście złotych netto plus pięćset złotych wypra- przepraszam, <laughs> alimentów. To nie jest akurat suma tych dochodów tak, tak porażająca, że, że już stać ją na wszystko. Na pewno też musi oszczędzać. Dzisiaj jest wszystko drogie i nie oszukujmy się, każdy z nas, kto robi zakupy, wie, ile co kosztuje. Więc proponowanie wynajmu na wolnym rynku, no jakby jednocześnie oznacza zrezygnowanie z czegoś, zakupu na przykład dla dzieci, no, szczególnie dla dzieci, bo matka sobie może zrezygnować, ale niektórych rzeczy dla dzieci na pewno nie zrezygnuje. Byłem z panią Izabelą też u pana kierownika MOPS-u. Pytaliśmy się o możliwości pomocy, więc w obecnej sytuacji Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w żaden sposób nie może pomóc pani Izabeli. Nie jest to, nie jest to osoba, jakby, której dotkn- którą dotyka patologia, w związku z tym nie może liczyć na pomoc. To takie trochę paradoksalne, że osoba, która jest, ma zatrudnienie, ma dwójkę dzieci, jest osobą niepatologiczną, nie może liczyć na pomoc. Natomiast gdyby nagle stała się patologiczna, miała wyrok eksmisyjny, to miasto miałoby obowiązek jej zapewnić lokal socjalny. Jeżeli nie, nie znalazłaby sobie innego lokalu, to prawo stanowi, że można było przekształcić ten lokal socjalny na lokal mieszkalny. Czyli podsumowując, no jest to dla mnie kolejna, kolejna absurdalna sytuacja. Jeżeli gmina musi zapewnić lokale osobom z wyrokami, a nie musi zapewnić osobie samotnie wychowującej dziecko, dopóki nie jest patologią, co cokolwiek to oznacza, bądź nie ma wyroku eksmisji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.